Cześć. Cześć, chciałbym Wam pokazać dzisiaj urządzenie marki Volt Polska. Urządzenie nabyłem dlatego, bo potrafią być u mnie braki w dostawie prądu w zależności od sezonu zimowego między dziesięć minut, no tak do, do dwóch godzin nawet. Urządzenie przetwarza prąd napięciowy dwanaście woltów na czystą sinusoidę dwieście trzydzieści woltów. Pracuje w systemie spięcia z siecią. W momencie, kiedy sieć zostanie odpięta, urządzonko pobiera prąd z akumulatora, przetwarza go na dwieście trzydzieści woltów i przesyła dalej na urządzenia podpięte do urządzenia. W urządzeniu mamy z tyłu dwa wejścia, możemy podpiąć dwa urządzenia. Teoretycznie urządzenie można obciążyć, tak jak podaje producent, do siedmiuset watów. Ma tak zwanej, tak zwanego napięcia impulsowego tysiąc watów, ale podczas robienia testów podłączana była wiertarka siedmiuset watowa i obciążenie na pracy akumulatorowej jest tylko na dwie kreski i to przy wierceniu, przy obciążeniu wiertarki. Przy pracy wiertarki na bez wiercenia mamy tylko jedną kreskę obciążenia, więc urządzonko bez problemów sobie radzi. Do urządzenia obecnie podpięte są dwa akumulatory. Jeden akumulator osiemdziesiąt amperogodzin i drugi akumulator siedemdziesiąt amperogodzin, z czego nie są to akumulatory nowe, tylko akumulatory wyciągnięte z samochodu. Ten pierwszy został wymieniony ze względu na to, że akumulator już jest dosyć stary, bo jest z dwa tysiące szóstego roku, ale jakoś tam trzyma prąd. Ten ostatni jest akumulatorem trzyletnim, ale już tą zimę nie potrafił za bardzo odpalić samochodu. Nie miał po prostu siły. Spięte są do kupy plus z plusem, minus z minusem, na przekątną, po przekątnej podpięte do urządzenia przetwarzającego prąd. Obecnie do urządzenia podpięty jest piec, komputer pieca, dmuchawa i pompa obiegowa. Pompa pobiera pięćdziesiąt pięć watów, dmuchawa siedemdziesiąt pięć. I z tym poborem prądu urządzenie na tych dwóch akumulatorach, które już są dosyć spracowane, wytrzymuje dwadzieścia godzin bez, bez zasilania z sieci. W momencie załączenia zasilania z sieci urządzenie przechodzi w tryb ładowania akumulatora i te dwa akumulatory jest w stanie doładować do sprawności stuprocentowej od rozładowania do, do pierwszej kreski, czyli już kiedy daje nam sygnał, że mamy rozładowany akumulator, doładuje go w przedziale dwóch godzin. Mamy uzyskaną sprawność z powrotem dwóch akumulatorów.
E, maszyneczka może ładować akumulatory, ona z tyłu jest przełącznik o napięciu dwóch, e, przepraszam, pięciu bądź dziesięciu amper, w zależności jakim prądem chcemy, czy szybciej, czy wolniej. No i poza tym wydaje mi się, że no na obecny czas zimowy sprzęt powinien sprawować się dobrze. Bez żadnych, bez żadnych uszczerbków na prądzie i strachu, że coś się stanie z piecem, że no nie będzie nam skakać duża temperatura, bądź, bądź zabraknie wiatru i nie będziemy po prostu mogli utrzymać ciepła w domu. Wracając do urządzenia, jest to czysto sinusoida, automatycznie prze-, urządzenie automatycznie przełącza się po braku zasilania sieciowego na zasilanie z akumulatora. Funkcjonuje wszystko fajnie. Urządzenie było już testowane na podpięcie mieszkania, czyli jednej fazy, z czego było korzystane z telewizora, który pobiera sto dwadzieścia watów, lodówki w granicach stu pięćdziesięciu watów i zamrażarka dwieście watów, no i tam oświetlenie awaryjnie, żeby na przykład jeden pokój był oświetlony, gdzie się tam pójdzie, żeby było światło. Obciążenie mieliśmy na kresce trzeciej. Nie było testowane, ile wytrzymają te dwa akumulatory na takim czymś, tylko po prostu czy, czy pociągnie nam te urządzenia, więc wszystko chodziło do kreski trzeciej obciążenia przy załączonych wszystkich urządzeniach i oświetleniach w dwóch pokojach. Więc wydaje mi się, że, że tak super sprawa. No. Ogółem urządzenie bym polecił. E, opakowanie wszyściutko bardzo ładnie, nic, nic co by było niejasne e, nie ma. Wszystko jest ładnie opisane. Mamy też no, taką podziałkę, co ile wytrzymuje, ale z tego, co już był robiony test na tych dwóch akumulatorach, to się nie sprawdza, bo to tak jakby były wartości najniższe. Najniższe przy tych obciążeniach. No to tak jak tutaj jest sto amperogodzin i sto watów obciążenia, czyli mniej więcej to, co jest teraz piec, to wychodziłoby, że powinien pracować w granicach trzynastu godzin na tych dwóch akumulatorach, a pracuje dwadzieścia godzin, więc zaniżone, zaniżone są troszeczkę wartości. No, poza tym wszystko w porządku, urządzenie działa, przełącza się samo, wraca z powrotem do sprawności po, zapie-, po zapięciu energii. E, instrukcję dostajemy w zestawie. Instrukcja jest dosyć wyczerpująca, e, jak co podpiąć, e, więc raczej nawet dla laika będzie bezpieczne, bezpieczne podpięcie, że nic się nie zepsuje. W razie pytań w, w komentarzach postaram się, postaram się coś jeszcze przetestować, coś popodpinać, a najwyżej obciążyć maksymalnie. Zobaczymy, zobaczymy, ile to pociągnie. Dziękuję.